Co ty tu robisz, kujonie jeden?
Nasza dzielnia!
To nasza dzielnia jest! Na ziemię!
No!
No i ty tyle, ta więcej, żebyśmy cię tu nie widzieli!
Idziemy!
Czego tutaj szukasz, kujonie?
Dzień dobry, chciałbym się czegoś nauczyć, wiesz, karate.
Na początek cztery podciągnięcia.
Dobra. To może...
To są podciągnięcia twoim zdaniem? Co ty robisz?
Nowy gatunek mrówek.
Chujówek! Dziesięć!
Już, już.
Nie złoty baranie, podwój! Co to ma być?
Raz.
dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem.
Dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Tysiąc.
dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem.
Dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Tysiąc.
Tylko tysiąc? Na więcej cię nie stać?
Stać. Raz. Dwa. Trzy.
Zobaczymy, czego się nauczyłeś, kujonie. Kujon reaktywacja. Przesadzi.
Ja.
Ty słyszałeś? Podobno łysego pobili.
Ja, chyba się schlał czy coś.
Ja, pobili go.
Zawsze był baba. A, kujon? Kujon?
No chodź, no chodź.
Co, całą moją bandę zlałeś, kujonie, ale ze mną tak łatwo nie poradzisz. O, ty! Ty mały!
Teraz ja jestem królem dzielnicy.